Z tradycją i ze smakiem. Pod tą nazwą odbyła się pierwsza bożonarodzeniowa wystawa stołów. To nawiązanie do wystawy stołów wielkanocnych, która ma już swoją tradycję i rzeszę wielbicieli. Chętnych, by zobaczyć, co do zaoferowania miały gminy powiatu sieradzkiego, nie zabrakło. Głównym organizatorem wydarzenia był Łódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Bartoszewicach, oddział w Kościerzynie.
Zakładamy, że to będzie takie spotkanie, które na stałe wpisze się w tradycję naszego tutaj regionu, powiatu sieradzkiego i miasta Sieradz, bo chcemy promować tą lokalne produkty, te osiągnięcia i te piękne stoiska kół gospodyń wiejskich, a także rolniczy handel detaliczny i przede wszystkim w tym okresie przedświątecznym takie hasło kupuj świadomie, tak? Bo w tym szale takim zakupowym często robimy te zakupy szybko, a czasem warto zwolnić, zwrócić uwagę na to, co kupujemy i skąd kupujemy. Myślę, że ta impreza wpisze się już w tradycję tego regionu i miasta i powiatu sieradzkiego.
Partnerem wydarzenia był Łódzki Oddział Terenowy Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Natomiast wydarzenie honorowym patronatem objął starosta sieradzki Mariusz Bądzior.
Ja się bardzo cieszę, bo dyrektor Ośrodka Doradztwa Rolniczego miesiąc temu czy troszkę więcej zadzwonił i spytał się, czy nie byłoby problemem, jakby tutaj zrobić smaki tradycji podobne do stołów wielkanocnych, które odbywają się zawsze wiosną przed świętami wielkanocnymi. Stwierdziliśmy, że to jest może i dobry pomysł. Chcieliśmy zobaczyć, jakie będzie zainteresowanie, jak to będzie wyglądało i powiem, panie redaktorze, tak jak widać tutaj na sali, zainteresowanie jest bardzo duże. Ja jeszcze pamiętam, jak były pierwsze stoły wielkanocne, te kilkanaście lat do tyłu, to no, nasze panie z kół gospodyń były, natomiast samych mieszkańców zainteresowanych z powiatu i z miasta było mało, ale w miarę co roku było coraz więcej ludzi i ten efekt i stołów jednych, i tych teraz to stołów, o których teraz tutaj mówimy, naprawdę no, przerasta nasze oczekiwania.
Święta są takim okresem, gdzie chcemy go spędzać razem, gdzie czujemy tą atmosferę, gdzie jesteśmy, można powiedzieć, takim przyjaciółmi, miłośnikami. Tutaj zauważamy, że jest taka właśnie integracja rodzinna, widzimy wszelakie prace, nie tylko kwestie jedzenia, ale właśnie takich prac, które są za nami. To jest piękne rękodzieło. Każde święta tak naprawdę muszą być rodzinne i trzeba trochę odpocząć od tego dnia codziennego. Tu dajemy taką tą atmosferę, chcemy, żeby to właśnie była taka integracja, żeby każdy mógł przyjść, posmakować, nawet spróbować z każdego regionu jakiegoś dania, gdzie niby dla każdego jest oczywisty każde danie na stole, a tu może się okazać jednak, że jest inaczej.
Tradycja sama w sobie, jeżeli mówimy o niej, jest naszą podstawą funkcjonowania, naszym bytem. Jeżeli nie będziemy do niej sięgać, o niej pamiętać, to tak naprawdę daleko nie zajdziemy.
Więc to, że jest to kultywowane, że spotykamy się właśnie na takich imprezach, że koła gospodyń wiejskich, chociażby nawet w tych podstawowych naszych potrawach wigilijnych czy wielkanocnych przekazują i smaki, i tą naszą tradycję. Więc niech zostanie jak najdłużej z nami, a te imprezy, jak widać, są bardzo potrzebne, jest duże zainteresowanie i jest to miłe spotkanie, a po drugie też można spotkać znajomych, złożyć życzenia, bo w naszym codziennym, zabieganym życiu tak trudno znaleźć odrobinę czasu, chwili, przystanku, żeby spojrzeć na tego drugiego człowieka. A to są właśnie takie momenty.
W wydarzeniu uczestniczyli również parlamentarzyści oraz przedstawiciele organizacji i stowarzyszeń.
Te święta są magiczne i tak naprawdę te jarmarki stały się też bardzo popularne, ale myślę, że też faktycznie tutaj ta idea kupuj świadomie też jest bardzo dobra, bo tak naprawdę tutaj są te polskie nasze rodzime produkty, wszystko bardzo zdrowe, także idea słuszna. Poza tym no, Sieradz ma tą tradycję stołów wielkanocnych i mam nadzieję, że teraz ten kiermasz świąteczny również tutaj wpisze się do kalendarza tego sieradzkiego.
Kobiety są bardzo kreatywne, bardzo twórcze. Podziwiam ich pracę. Sama też trochę zajmuję się rękodziełem, dlatego dzisiaj myślę, że odwiedzający będą zachwyceni tym, co tutaj znajdą i chętnie to zakupią, żeby też wspomóc koła gospodyń wiejskich i ich działalność.
Świąteczne specjały kulinarne oraz różnorodne strojki i ozdoby miały do zaoferowania koła gospodyń wiejskich z naszego regionu. Łącznie do dyspozycji odwiedzających było kilkanaście stoisk.
To są starodawne makowce na maku mielonym podwójnie, gotowanym na mleku. W środku jest mnóstwo bakali, tak jak kiedyś starodawne babcie nam robiły. Ciasto jest na pół kruche, pół drożdżowe. Tutaj tak samo makiełki nasze do degustacji, też mak mielony, gotowany, makaron robiony, wszystko tak jak było kiedyś, bo gmina Goszczanów słynie z tego, że wszystko własnymi rękami, bo takie jest najsmaczniejsze i najbardziej trzeba to kultywować.
Taka nazwa powinna być po polsku, a nie po grecku, uważam, dlatego że mamy swojskie warzywa, tam jest marchewka, pietruszka, seler, por, cebulka. No i wydaje mi się, że to powinna nazwa być, ale polska, a nie grecka. Ale tak jest nazwana od swego czasu, więc tak zostaje. Przygotowywaliśmy ją, przygotowanie trwało podsmażenie ryby dorsza i upróżenie warzyw, uduszenie praktycznie. No i co tu dodać więcej? No i tylko, żeby smakowała i tradycyjne smaki i nic więcej.
Dla nas dzisiejsza nowość tutaj dla Państwa, którą przygotowaliśmy, to są właśnie pierogi ze szpinakiem i z serem wędzonym. Tego nie było. A jest to fajna opcja, że to właśnie na stół wigilijny, no bo jest to potrawa bezmięsna, tak? Więc to mamy z nowości. Mamy paszteciki, no te już są z mięsem, aczkolwiek też nie widziałam ich tutaj, więc zapraszam spróbować. Są rewelacyjne.
No i tu akurat wracamy do tradycji, bo mamy przepyszny smaczek z ogórkiem, także też zapraszamy do skosztowania.
No, ugotować kapustę, ugotować groch osobno, potem go trochę utrzeć, żeby był ten, dołożyć, stopić cebulkę na masełku, no i trochę pieprzu, soli, kminku, żeby nie było później takich, no jak to po kapuście, no i kapusta jest pyszna.
Odwiedzający nie tylko mogli zaspokoić swoje kulinarne podniebienia, ale mieli też okazję zobaczyć chociażby efekty prac lokalnych rękodzielników.
Tą pasją zaraził mnie mój syn Karol i od tej pory stwierdziłam, że będę to promować, bo faktycznie jak zaczęłam kopać i dowiadywać się, to moja prababcia robiła to tylko gorącym drutem rozgrzewanym w piecu. Tak spędzamy weekendy z synem czasami, że całą sobotę sobie wypalamy. To jest pierwszy raz, gdzie wystawiliśmy to na światło dzienne.
Odwiedzającym i degustującym potrawy czas umilał swoim występem zespół obrzędowy Hojne.
Na fujarze, na głośnym cymbale, na organkach, na starym regale. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Szałamaje i stare cymbały, bez pamięci będą mu świergały. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Pasterze bieżeli, gdy głosu słyszeli śpiewania anielskiego. Znaleźli w żółbeczku w Betlejem miasteczku Jezusa maleńkiego. Osioł mu z wołem usługują, klękają, wstają, adorują Stworzyciela swojego. Osioł mu z wołem usługują, klękają, wstają, adorują Stworzyciela swojego. Pastuszek bosy na fujarce grał, pasła w murach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w mieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi.
Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask. Słup kamienny, słup kamienny, na nim pajęcyna, a w nim lezy, a w nim lezy niebiesko dziecina. Kuba stary niesie dary, masło na talerzu. Bartek za nim dwa gomułki, takie jest se w pizu. Pastuszkowie przybieżeli, klinkli na kolana i modlili się do Pana do samego rana. Trzej królowie, monarchowie ze wschodu przybyli. Drogie dary, drogie dary dzieciątku złożyli.